Oh yeah, did you see the football? Hello, can I have a pint of Tyskie, please? What a game. What's the score? It was 3-0, I think.
Tyskie, patron Międzynarodowego Roku Piwa.
Wilgoć w twoim domu. Czujesz ją, słyszysz, a nawet widzisz. Nie pozwól, aby twój dom zamienił się w gąbkę. Metylan Stop Wilgoci. Pochłaniacz wilgoci z wymiennymi tabletkami PowerTap skutecznie zwalcza nadmiar wilgoci. Metylan. Powiedz stop wilgoci. Jakość firmy Henkel.
Spójrz na to. Zrobiłabyś sobie lifting?
Żeby wyglądać tak? Nie żartuj. Jeśli chodzi o lifting, mam swojego eksperta.
Jakiego? No mów!
Innowacja Nivea Visage Expert Lift z kwasem hialuronowym dla natychmiastowego efektu liftingu i kompleksem Bioxilift, by dzień po dniu modelować kontur twarzy. Nowość. Nivea Visage Expert Lift.
Sama zobaczysz.
Piękno to elegancja.
Prześwietlmy ofertę rozmów 29 groszy za minutę. Zdziwiony, że w Simplusie 29 groszy za minutę nie jest do wszystkich sieci? A nas dziwi, że jeszcze nie masz Play Fresh. 29 groszy za minutę bez żadnych haczyków. Wreszcie.
Zaniesiesz?
A kto zgadnie, jaka zupa będzie?
Jak jajka, to pewnie barszcz biały.
A jak barszcz biały, to tylko Winiary.
Barszcz biały Winiary to prawdziwa polska tradycja. Najlepsze składniki, wyjątkowa receptura i lata doświadczeń sprawiają, że barszcz biały Winiary tak bardzo nam smakuje.
A potem na barszcz biały robią tylko Polacy.
A taki pyszny?
To tylko Winiary!
Sięgnij po naszą specjalność.
Wziąłem pożyczkę ekspresową. Poszło łatwo i było warto. Teraz mamy wreszcie idealne miejsce, żeby być razem jak najczęściej. Na co dzień i od święta. Ten stół to był świetny pomysł.
Biorąc pożyczkę, dostajesz więcej niż tylko pieniądze. Weź pożyczkę ekspresową w banku PKO SA. Teraz mamy 0% prowizji. Przyjdź do oddziału lub zadzwoń. Bank PKO SA. Sięgaj po więcej.
Znowu zgaga.
Weź Reni.
Reni zamienia nadmiar kwasu żołądkowego w wodę i substancje neutralne, przywracając żołądkowi równowagę. Reni. Już w porządku, mój żołądku. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dobry.
No przecież pani mi tapetę kładła.
Proszę pana, jaka kobieta pracująca jestem, po babci tak mam. Co jest?
Dyzio zbiegł.
Jakby Dyziowi było dobrze, to by nie zbiegł. Ja w plusie dla firm to już lata jestem. Dbają o mnie, to nie uciekam. Tam, gdzie jest dobrze, zostaje się na dłużej. A.
Do filharmonii by pan go wziął.
Sprawdź nowe taryfy tanio rozmowne. Plus dla firm. Razem lepiej.
Na mieście mówią, że wszystko z ciebie wycisnęli.
Puściłeś sok słodziutki?
Co wiedzą o recepturze, o jakości wiedzą, że wybieramy najlepsze owoce wiedzą. Co jeszcze im powiedziałeś?
Że połowa ma gratis.
Ty głupcze, teraz wszyscy będą mieli gratis.
Caprio, połowa rodziny pije gratis.
Każde dziecko to mistrz. Kinga jest mistrzynią w Kocham cię, misiu. Adaś mistrzem w wytrząsaniu. Konstancja mistrzynią w stylu. Karinka w wyciskaniu. Dlatego stworzyliśmy mistrzowskie kaszki Nestle, bogate w mleko modyfikowane i witaminy, które dają im siłę do zdobywania kolejnych mistrzowskich tytułów. W praktycznym opakowaniu z zamknięciem ulubione kaszki najmłodszych mistrzów. Nestle.
Kocham światło. Mój kolor też. Aby go chronić, sięgam po najlepsze.
Nowy Elseve Color Vive z systemem odbijającym światło. Odżywia włosy, chroni kolor przed blaknięciem i odbija światło. Twój kolor jest 85% bardziej błyszczący.
Dla mnie to najlepsza pielęgnacja włosów farbowanych.
Elseve Color Vive L'Oréal Paris. Nowy system odbijający światło.
Jesteś tego warta.
To moja rodzina. Zapracowany tato, zagadana siostra, zabiegana mama i ja. Z Delektą w ręce. I wtedy zaczyna się zabawa. Ciasto Delecta to łatwe. Na pewno się uda. Wiadomo, że wpadnie też dziadek. Sąsiadka przyjdzie po sól, ale to rodzinna porcja i starczy dla wszystkich.
Bo z Delektą wszystko masz. Smak, przyjemność oraz czas.
Patrzcie!
Ciasta duża blacha Delecta. Cieszmy się smakiem.
Niam, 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 niam.
Jak wybierasz swoją kawę? Żeby wybrać, musisz porównać. Dziś proponujemy, abyś porównał twoją kawę z naszą nową kawą Douwe Egberts Black. Naszym zdaniem Black jest najlepszą kawą na świecie. Ale wybór należy do ciebie. Douwe Egberts Black. Dla wtajemniczonych. Kawa Douwe Egberts, także w odmianie Gold.
Cokolwiek wybierzesz, masz 6% taniej. W sklepach budowlanych i z wyposażeniem wnętrz. A o gustach nie dyskutujemy. Gustujemy w zniżkach. Karta Furora. Lukas Bank. Tak powinno być w każdym banku.
Co mi dziś przyniosłeś, Sir Lancelocie? Znów głowę smoka? Nie, królu, mam dzisiaj zupełnie coś nowego. Ten oto czarodziejski ser. Maasdamer, mój ulubiony. Do smarowania, a nie do jedzenia palcami, królowo.
Nowość Hochland. Wyraziste w smaku sery do smarowania w praktycznych opakowaniach.
Szable, to znaczy noże w dłoń!
Hochland. To jest pyszne.
Dla spragnionych spokoju Łomża.
10. Oddech. Ściągnij tu doktora Seidela. Co się dzieje? Ma zespół Downa.
Dramatyczna decyzja.
Chcę zrobić to, co będzie najlepsze dla Jesse'ego. Powiedz, że nie oddasz obcym mojego wnuka.
Dziadkowie nie chcą się z tym pogodzić.
Tata i ja weźmiemy Jesse'ego.
Czy to najlepsze wyjście? Nie chcę tego dziecka. We wtorek o 25 w siódemce.
On spotkał ją w pewnym barze. Na oko zupełnie inna. Lecz wszyscy jej mocno pragnęli, a ona była zimna. Szlachetne miała oblicze. Słońcem kuszące spojrzenie. Kryła w złocistych barwach smak przyjemnego spełnienia. Okocim? Z przyjemnością.
Lavazza, the Italian espresso experience.
Pamiątka z niespiesznych spacerów po Barcelonie. 25 euro. Pamiątka z letniego rejsu wokół Sztokholmu. 150 koron. Podróżować we własnym tempie. Bezcenne. Płać kartą Mastercard, zgłaszaj transakcję i wybierz europejskie miasto, które chcesz odwiedzić. W loterii wiosenna przejażdżka do wygrania 8 weekendowych wycieczek i 400 stylowych miejskich rowerów.
Nieźle go pani ujęła.
Ujęły, to mnie nowe taryfy tanio rozmowne w plusie dla firm. 20 groszy za minutę do wszystkich i nowy telefon za złotówkę.
Teraz to mnie pani ujęła.
No, nawet pan wygląda.
Plus dla firm. Razem lepiej.
W górach zasady są proste. Kiedy jeden pracuje, drugi może odpocząć. Tak było i jest. Od zawsze.
Tatra. Z charakterem.
Lady Speed Stick prezentuje Barbara Blade w sercu miejskiej gorączki. Stawia czoła zagrożeniom 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Dlatego zawsze potrzebuje podwójnej ochrony. Nowy spray Lady Speed Stick. Formuła podwójnej ochrony zabezpiecza przed potem i nieprzyjemnym zapachem przez cały dzień. Dlatego czuję się pewnie w każdej sytuacji. Nowy spray Lady Speed Stick. Podwójna ochrona, podwójne zabezpieczenie.
Come into my lovely place, full of colors and full of taste. Take my hand so we can fly. Love will make us reach the sky.
W naszym świecie owoce są zawsze wyjątkowe. Właśnie dlatego soki Hortex mają tak niepowtarzalny smak.
Love will make us reach the sky.
Hortex. Z najlepszych owoców i warzyw.
Żyje się lepiej, kiedy możesz wygrać atrakcyjne nagrody i karty Visa warte 50 tysięcy złotych. Płać kartą Visa za małe i duże zakupy i wygraj. Szczegóły na visa.pl.
Nie mogę pozwolić, by ból przeszkodził nam w wyjeździe na zlot starych samochodów. Dlatego wybrałem Voltaren z unikalną formułą Emulgel, który działa dwuetapowo. Usuwa ognisko silnego bólu, a kiedy ból już minie, nadal leczy ukryty stan zapalny. Voltaren. Ciesz się swobodą ruchu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Teraz możesz oszczędzić do 20% kupując Voltaren w 100-gramowym opakowaniu.
Nazywają ją Niewinny Róż. Jest pewna, że byliby świetną parą z mglistym porankiem, ale mglisty poranek woli dojrzałą śliwkę węgierkę. Z kolei ona czuje, że lepiej komponowałaby się z oliwkowym szykiem, który ostatnio flirtował z magnolią. Ale ta odkryła, że jest zbyt zielony w sypialni i wybrała kwitnącego lotosa, tworząc idealną harmonię. A ty, które kolory wybierasz? Odkryj doskonałe zestawienia kolorów w bogatej palecie farb Dulux. Dulux, wiemy jak łączyć kolory.
Minuta rozmowy za 29 groszy? Tylko minuta? A co powiesz na godzinę rozmowy za 29 groszy? Tak! Teraz w nowym Tak Taku za godzinę płacisz tylko 29 groszy. Zdziwiony? Takie rzeczy tylko w Erze.
Codziennie tysiące kobiet cierpi z powodu wypadających włosów. Nie musi tak być. Revalid. Liczy się każdy włos. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Dlaczego nasze chipsy nazwaliśmy Naturals? Ponieważ robimy je z ziemniaków krojonych ze skórką, by zachować wyjątkowe walory odżywcze i smakowe. Jako jedyni w 100% używamy zdrowszego oleju słonecznikowego i tylko naturalnych przypraw. Bez sztucznych dodatków i konserwantów. I pewnie nazwalibyśmy je święte chipsy, gdyby nie to, że są nieprzyzwoicie pyszne. To cała tajemnica naszych chipsów. Naturals. Zdrowszy wybór.